Jan Johne urodził się w 1891 roku w Augustówce. Ukończył szkołę policyjną państwową. Początkowo pracował w Grodzisku Mazowieckim. Następnie został przeniesiony do Piastowa. Tu pełnił obowiązki komendanta posterunku w stopniu starszego posterunkowego. Kiedy ogłoszono mobilizację, wyruszył do punktu mobilizacyjnego w Grodnie. 17 września 1939 roku został wzięty do niewoli. Wraz z ponad 4000 funkcjonariuszy Policji Państwowej został osadzony w obozie w Ostaszkowie. W ewidencji NKWD widnieje na liście jeńców przewidzianych do rozstrzelania pod numerem 10347. Podzielił los tysięcy polskich jeńców i został zamordowany przez NKWD w 1940 roku w Kaliningradzie. Został pogrzebany w dołach śmierci w Miednoje. Pośmiertnie prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Lech Kaczyński awansował Jana Johne do stopnia aspiranta. Jego nazwisko znajdziemy również na pomniku, który znajduje się przed siedzibą Komendy Powiatowej Policji w Pruszkowie. Oprócz aspiranta Jana Johne znajdziemy tam nazwiska jeszcze 13 policjantów z powiatu pruszkowskiego, którzy zostali zamordowani na wschodzie.
Szczególnym pomnikiem poświęconym temu bohaterowi jest dąb pamięci posadzony ku jego czci przed komisariatem policji w Piastowie.